Cześć moi kochani, jeżeli mamy zacząć na tym kanale Fall Guys nagrywać i nie tylko, to też trzeba zacząć nowości i to wszystko, co się będzie pojawiało w następnych sezonach. Właśnie nadchodzi sezon drugi, został już ujawniony, co będzie. Będzie to taki znak pod znakiem średniowiecznym, kostiumy i w ogóle tam mapy. Dobra, najpierw sobie zróbmy wideo, link będziecie mieli w opisie. Chciałbym powoli się wdrażać w tego Fall Guysa. Będziemy na live'a grać, jest śmiesznie, sami to przyznaliście i będziemy właśnie nagrywać różne rzeczy, no, zobaczycie niebawem, mam nadzieję, że się uda w to wejść. Nie nagrywam tylko dlatego, że ta gra naprawdę teraz zyskała wielką popularność, ale naprawdę mega fajnie się w to gra i jest naprawdę zabawnie, a też trzeba troszeczkę na kanale jakiegoś urozmaicenia. Szukałem od, czego, od dłuższej chwi-, dłuższego czasu i w końcu znalazłem. Dobra, ale sezon drugi Fall Guys, no naprawdę zobaczcie. Będą już jakieś smoki, będą jakieś paladyny, czarodzieje, więc nowe mapy. Właśnie, będzie nowa mapa. To jest pierwsza z nich. O, fajnie to wygląda. Tutaj chyba będziemy coś rozbijać. Nie, to będzie trzeba przeskakiwać w górę i kto pierwszy dobiegnie, zobaczcie, też właśnie takie w stylu średniowiecznym, jakieś wieże, zamki, ruiny, więc mm, będzie fajnie. Czyli tutaj będziemy musieli chyba... Ta plansza chyba wygląda na prostą w miarę. Zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości. A, tutaj się może, zobaczcie, tutaj się może będzie podnosiła woda. Tu się może podnosić woda i trzeba będzie szybko na górne poziomy uciekać. O, to może być dobre, to może być dobre. Chyba tutaj się będzie, tak mi się zdaje, że tu się będzie woda podnosiła. Dobra, lecimy do kolejnej mapki. Oj, tutaj powiem wam, że <laughs> będzie masakra na tych kołowrotkach, tutaj na tych przejść. No, będzie naprawdę, zapowiada się ciekawie. Coraz, to jest dopiero sezon drugi. Ciekawe, jak będzie w kolejnych sezonach. Będą też mapy dodawane, ale myślę, że y, twórcy powinni dać jakiś tryb do testowania tych map. Dobra, lecimy na kolejną mapkę. Tutaj chyba będziemy musieli jajka zbierać, tak mi się zdaje właśnie. Y, coś tutaj zobaczymy.
Traverse giant drawbridges, dodge swinging
Tutaj jest kolejna coś, jakieś... A, tutaj będziemy musieli przeskakiwać przez te obręcze i będziemy musieli zdobywać właśnie punkty dla naszego teamu. Więc to jest kolejna taka mapka teamowa.
scale movable siege ramps in the quest for
To jest właśnie z tymi obręczami, że będziemy musieli skakać.
game show
I to jest kolejna, to jest chyba właśnie <clears throat> też kolejna mapka. Też to ciekawie wygląda. Ja się zastanawiam, jak to może wyglądać. Tu na razie po tym nic za bardzo... A, tutaj chyba będą krzaki, czy coś takiego jak te drzwi. No, ciekawie, ciekawie się zapowiada. No oraz, no tutaj jest właśnie to. Mm, tutaj trzeba będzie wskakiwać chyba też, przeskakiwać przez te przeszkody.
Będzie ciekawie. To jest chyba ta mapka, tak, ta mapka z obręczami. No i nowe kostiumy będą. Będzie właśnie jakiś tutaj taki rycerz. Będą smoki, zobaczcie, nowe kostiumy. Więc zapowiada się naprawdę ciekawie ten sezon drugi. O właśnie, poczekajcie, tu trzeba przeskakiwać. Tak, właśnie, tutaj trzeba będzie przez mury przeskakiwać. A, zobaczcie, będzie można przestawiać te... Przestawiać będzie można, żeby przejść. Mhm. Tutaj będzie a to, te, te przeskakiwanie przez te obręcze. Mm, czyli tam ta plansza, poczekajcie. Yy, nie tutaj jest przeskakiwanie przez obręcze, to jest ta plansza. Tutaj chyba to właśnie to zbieranie jajek, czy coś tam będzie. Tu będzie ciekawa, ale tutaj chyba właśnie, tu będzie można, to chyba będzie teamowa plansza, to będzie chyba teamówka, że będziemy mogli sobie sam... <clears throat> Tak mi się zdaje, że to może być teamowa i będzie trzeba sobie właśnie drogę utorować, będziemy może to przesuwać. O, coś nowego, mm, jakaś nowa mechanika. No więc Fall Guys sezon drugi sneak peek właśnie został nam zaprezentowany, link do filmu macie w opisie. No i czekam na wasze y, opinie, co sądzicie o tych mapach, co sądzicie w ogóle o tej grze. Y, Ja będę się powoli wdrażał w tą grę, będę się uczył w nią też grać i uczył się mechaniki, wszystkiego, żeby móc wam też lepiej nagrywać te odcinki właśnie z tej gry, a na pewno na live'ach się będziemy bawić dobrze. Pamiętajcie, gra jest niestety płatna na Steamie lub na PlayStation, jeżeli macie mm, tego PlayStation Plus, chyba tak, to tam macie za darmo, a tak to na Steamie kosztuje na razie siedemdziesiąt pięć złotych. Jak będą tylko jakieś promocje, ja będę dawać wam informacje. No dobra. To tyle, trzymajcie się cieplutko, na razie.